Ciekawe zadanie trochę na główkowanie. Jaką największą wartość osiąga funkcja f od x równa się jeden przez x do kwadratu minus pięć x plus dziesięć. Generalnie nie będziemy tutaj stosować żadnych magicznych trików, po prostu musimy trochę pogłówkować. Funkcja f od x jest w postaci jeden przez x, gdzie ten x jest większy od zera, gdyż x do kwadratu minus pięć x plus dziesięć jest większy od zera. Możemy to udowodnić za pomocą delty. Delta jest równa dwadzieścia pięć minus cztery razy jeden razy dziesięć, czyli minus piętnaście. No i ta funkcja wtedy ma wykres taki, czyli jest zawsze większa od zera. Jest to ważne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli funkcja jest w postaci jeden przez x, to teraz patrzymy tylko i wyłącznie na tę część po prawej stronie. No i o co chodzi? Jest to tak zwana proporcjonalność odwrotna, czyli im mniejszy jest x, tym większa jest wartość tej funkcji i odwrotnie. Czyli my szukamy po prostu najmniejszej wartości x i w tym momencie wartość całej funkcji będzie maksymalna. Tylko musimy pamiętać o tym, że ten x musi być dodatni, no bo wtedy gdyby byłby, gdyby byłby ujemny, no to patrzylibyśmy już na tę część tego wykresu i w tym momencie te x nigdy nie byłyby, ta wartość funkcji nigdy by nie była większa od zera. Czyli pamiętamy, że ten x tutaj musi być dodatni. Co udowodniliśmy, że ta funkcja przyjmuje wartości tylko i wyłącznie dodatnie. Stąd patrzymy, jaka jest największa, najmniejsza możliwa wartość tej funkcji. Jest to oczywiście funkcja uśmiechnięta, więc taką wartość najmniejszą przyjmuje. No i pamiętamy, że tą wartość liczy się, tutaj mamy x w, tutaj mamy y w. Tą wartość liczy się obliczając współrzędną y wierzchołka, a współrzędna y jest równa minus delta przez cztery a, czyli minus, e, tutaj mamy minus piętnaście, bo policzyliśmy już deltę przez cztery a, czyli przez cztery, jest to równe po prostu piętnaście czwartych. E, czyli to jest najmniejsza możliwa wartość tego, tego, tego wyrażenia w mianowniku. Stąd całe wyrażenie będzie po prostu równe f od x równa się jeden przez piętnaście czwartych i to jest równe cztery piętnaste. I to jest największa możliwa wartość, no bo tutaj będzie w tym momencie zawsze mniej niż ta funkcja, więc ogólnie <laughs> cała, całe to wyrażenie będzie większe. Czyli to jest najmniejsza wartość.